Siemaneczko widzowie, to jest pierwszy odcinek z gry Slime Rancher, czyli wesołe, śmieszne, śmiejące się glutki. Mam nadzieję, że się Wam ta gra spodoba i my zaczynamy serię. Jesteśmy niestety panią, bo oczywiście chłopa no nie mogli zrobić, ale okej. Tutaj, dobrze, mamy create new game. Game name. No, niech będzie zostaw, czekajcie, zostaw suba. Zostaw suba widzu. Niech będzie. I select ikonka. Ja chcę podstawową, chociaż kotki też są fajne. Albo są inne. Jejku, ile? Jakiś miodzio. Nie, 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 dobra, dobra, nie, nie, nie. Weźmiemy podstawową. Albo kotka. Kotka. I no to tak, adventure. Wersja jest 1.4.4. <clears throat> Okej, tutaj coś... <clears throat> Przepraszam, jestem chory. Ale dobra, tutaj nam coś pisze, jakieś lebał. Kto zna angielski, może sobie zatrzymać i przeczytać. Okej. O kurczę. Let's get moving. Pod W. No tutaj jak w Minecrafcie. Zaliczyłem? Jej. Pod spacją można skakać. Pod shiftem można biegać. O, można wciągać. To zasimy się, chodź tu. Dzień dobry. Heja, halo. Chodź tu. O. Pink slime. Tutaj się zmienia slota. I co mam z wami zrobić? Wrzucić? O, tutaj. O. Zaliczyłem. A to nie wiem, co to jest. O, trzeci. Więc i tym lepiej. Czyli plort. Plort do plort market. Okej, tu się strzela. Najwięcej jest za jakie? 282, to się opłaca. 13 kosztują te tutaj. To nie wiem jakie. I widzę, że tu te są odblokowane, a te są na razie zablokowane.
Okej. Marcheweczki. Tutaj co? O, mogę coś zbudować. My korala, czyli takie ten mieszkanko. O, ogród, ogród, fajnie. Kurnik. No to na kurki. Silos, to w silosach się przechowywuje rzeczy. I to nie wiem, co to jest. I to też nie wiem, co to jest, więc jeżeli wiecie, to możecie napisać, co to jest w komentarzach. Okej. Dobra, i tutaj jest to samo? Okej. Czyli tutaj jest to samo, rozumiem? Tak. Czyli co? Czyli trzeba was nakarmić? Jedz. O, zjadł. Nie, nie chciałem cię zassać. Kurczaczek. Jaki fajny! Przewrotki robi. Pokaż, jak ty to robisz. Chodź tu, o. Nie, nie uciekaj! Rozpędza się i... Ojejku, jaki fajny. Kurnik. Wiem. Bo tutaj są kurki, małe kurczątka, czyli trzeba kurnik. No to robimy kurnik, tak? Wybrałem sobie tutaj takie miejsce. Fajnie, myślę. I co? I no co, będą sobie tutaj rosły? Mam plort. Mam plort. I 13. Fajnie. Dostałem jakiegoś maila. Nie wiem. O, glutek. Właśnie po to chciałem tu przejść. Teraz tak, podobno da się tutaj wychodzić na jakieś miasto. Tutaj co? Nie wiem, co jest. Sprawdźmy. A nie mogę. Co to? Grotto, grotto. No, czyli grota trzeba kupić za 2000. Tam też coś widzę, tam też to trzeba chyba kupić. Kurczę, tu też coś jest, ale... Laboratorium. Fajnie. 10 tysięcy? No was chyba pogrzało. Nic nie mogę zassać? Nic. Okej. Tu nie wiem, co jest. Może. Dobra.
A tutaj jak byłem po tego glutka, to tutaj nic nie trzeba kupywać. To tutaj idziemy. Otwarte! Ha! Ile moich tych małych takich... O, zapraszam. Chodźcie. Jedzonko. Jedzonko trzeba. Trzeba jeść dużo owoców i warzywek. Owocki. Warzywka. Pogo frutti, pogo frutti. Ja chcę ich też tak za dużo zbierać, żeby nie przesadzić. To weźmiemy tutaj sobie. O, karotki. O, jeszcze. Nie mieszczę? Nie mieszczę. Bo 20 już mam. Okej. Czyli 20 to jest maksymalna ilość. Glutki. Nie, nie będę zbierał. Dobra, wróćmy. Jest godzina 14. Z tego, co słyszałem, to tutaj jest też noc w tej grze, więc... No, troszkę się trzeba bać. Idziemy tak, wrzucić nasze chicadoo. O, tutaj. Niech rośnie. O, nie trafiłem. Niech rosną sobie. I teraz... Oj. O, o, o. Jedzcie. Nie wiem, czy to może tak leżeć. Chyba może. Mam jeszcze marchewkę. Jedzcie. Jedz. Śmieją się. Juhu! Czyli zasysamy. Tutaj te takie punkciki. Nie wiem. Nie uciekniecie? Ja sobie tutaj się bawię. 230. Nie, ja bym je stąd wyjął. Mi się nie podobają takie. Takie różowe, takie. Mało dają po prostu.
O, tyle wystarczy. No. A te wyrzucimy, niech sobie tam żyją. Chodź, mój misiu, pysiu. O. Okej. Czyli tutaj... Tu jest jaki duży. Nie zginę? Nie straciłem żyćku. O kurczę. Czyli da się wpaść tutaj. Mamy kogo fruty? Gzipki, halo. Pink Gordo, je wszystko. Nie zjesz mnie? Halo. Nie, nie zje. Można go karmić? Jaki gruby. Jeszcze chcesz? Dobra. O, e. O, mapa. O, jest! Jakiś taki gruby. Okej. Wow! Jakieś takie niebieskie, fajne! Chodźcie, chodźcie. Nie, co to jest? Nie chcę. O. Chodź tu. Niebieskie lubię. Pod M można mapę uruchamiać. O, kotki! To są kotki. Tych nie chcę. Chickadoo. O, kolejny. Pogo frutti. Jedzonko. Am, am. Idziemy go nakarmić. Jaki gruby. Taki gruby, że się trzęsie. Jeszcze?
Nie wiem, czy on coś daje? On chyba zamknie buzię, jak zacznie się ten... Jak przestanie być głodny. No tutaj zobaczymy przy okazji nowe tereny. Kryształy? O. Tych nie chcę. Wow, ile kotków! Ile kurek! Kotki, chodźcie. Kicia. O. Marchewki? Dobrze, idziemy. Karotki. Powinno być, chyba powinien zjeść, nie? Dawałem mu karotki, jadł. To fajnie. Idziemy cię najeść, mój kolego. Zobaczymy, co się stanie. Zjesz? O, chłop. O kurde! Godzę sobie. Bon appetit. Ojejku, jakie... O, skrzynka. O, kurczaczek. Nie, nie chcę was. Slime kiss? O. A bądźcie sobie tu. Nie wiem, co daje ten klucz. Pójdziemy sobie, weźmiemy takie fajne punkciki. Nie te, tylko tutaj takie niebieskie były. Fosfor slime. Halo. Okej. Nie ma. Dobrze, wracamy na naszą stadninę. To weźmiemy takie. Takie też fajne. O, będę bogaty.
Co tutaj jeszcze jest? Nie ma. Pusto. A ty co? Taki gruby, nie mogę cię zastać. Nie wracaj tu. Utopiłem ślamika. Jejku, jak wyskoczył przed twarzą. Agresywny. Dobrze, wracamy. Takie niebieskie fajne. Idziemy tutaj, o. Mamy dużo. Hen, hen, kuraki. Rostro. Kogut. Nie! Kogucik. Fajnie. Nie, was nie chcę. Damy sobie takie. One wybuchają. Mogą być razem? Zjesz go? Kotki skaczą. O. Wyższe ściany. Sufit. Music box. Solar shield, jakaś ochrona. Plort collector, jakiś nawiew? Nie wiem. I automatyczne karmienie? To nie trzeba. Weźmiemy sobie... O, duże ściany. O! I nie uciekniecie mi, prawda? A wy? Tam. Tutaj. Idę sobie znaleźć jedzonko. Tu jakieś rozwidlenie. Tu mnie nie było. Ile punktów! Ło. Ale bogaty. Kurczę, no i zjadł mi kuraka. O, kotka wezmę. O. Uciekł.
Wracamy. To jest jeszcze inne miejsce. Okej. O, kotik, chodźcie. O. Czemu jecie moje... O, karotki. O! To ty zjadłeś to? Czemu taki wielki? Leć. Lata? Fajny. Taki gruby. Więcej nie zmieszczę. Dużo was tutaj te takie małe moje. Chodźcie tu. O, dwa. I mamy ogród. I mamy pieniążki. To sobie zrobimy ogród. To nie? To gdzie zrobimy ogród? Może tutaj będziemy mieli blisko. O. Wsadź coś tu. O. I co tutaj? I będą rosły? Fajnie. O, jeść. Dawajcie te rokowe. Ja was zaraz tutaj odsysnę. Wiesz? Ła! Aj! Nie bij. Oddaję te tabi. Nie. Florta wyrzuciłem. Kurde! Gruby! Niebieski kotek. Drugi? To co? Ja nie mogę! Opętane! To one się łączą? To ja sufit potrzebuję. Do spania. Starmail.
Nie wiem, Ruby Chromapek. Sleep until morning. O. Powróć na rancho. Jak ładnie to jest w ogóle do rana. Odejdę stąd lepiej. Okej. Idziemy tutaj. Po jedzenie. O, kura! Nie! Ale kurczaczków nie zjedzcie. O. Tam nie ma. O, jest ta, są takie. No, tu są takie. Kurcze! Kubka. Nie! Nie, to ciebie nie mogę. Za gruby jesteś. Schudnij. 2 dni minęły. Wciągnąłem się. A czyli kotki jedzą te kurczaki. Ja mam dużo kurczaków. Kuraki. To fajnie. Tu co jest? <gasps> Tabi gordo, jakiś gruby. A to jego trzeba kurczakami karmić. Ojej, no nie, dobra. Pozwiedzajmy. Nie, tu jest jakaś trupia czacha. Ja tam nie chcę iść, tam są jakieś drzwi. Zamknięte w dodatku. Nie, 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 tam nie chcemy. O, chodźcie. Ale będę miał kuraków. Ile kuraków. O kurde, chodź tu. Ciebie lubię. O, dawaj mi. Mam.
Rośnie tutaj. Rośnie. Głodne. Głodne są. 8. Chikadu. Kolejne kurki. 10 dałem to. Elder Roster. 10 mogę im dać. A. Niech zjedzą. A kogo dzika zjecie? Kurde. Dawaj. Wymyka się spod kontroli. Tam. Łapcie. O. Kurde. Marchewki mamy. Jedną marchewkę tu. A nie, bo tu rośnie jeszcze. Okej. Czyli one są połączone tak jakby. I je się je tutaj. I one jedzą punkciorki. Dajcie mi, o. O. Ile punkcików. Idziemy tutaj, damy, posprzedajemy, co można. 600 pieniążków. Czy ja coś mogę kupić? Airnet. O, to sufit, to kupiłem, o. I co, i teraz co? Nie wypadają. Fajne. O, chcesz? Żryj. Nie chcesz? O! Ale gruby. Może troszkę przesadziłem.
A więc widzowie, no myślę, że tym symbolicznym akcentem skończymy ten odcinek i myślę, że widzimy się w następnym. Pa, pa!